Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion. No i dzisiaj, jak widzicie, jestem w Super Mario Bros. trzy. No. I postaram się przejść jakiś poziom. I myślę, że może ta piątka będzie łatwiejsza. No i też coś tak chciałam powiedzieć chyba. A, może ostatnio nie kręciłem filmów. Ale zresztą będę też grał i mówił, bo tak jest lepiej. O! Nie, ten Chain Chomp jest taki denerwujący. Idę tutaj sobie zapiszę może. I idziemy do tego Chain Chompa na łańcuszku czerwonym. Bo się, muszę uważać, bo ten Chain Chomp może urwać ten łańcuch. Dobra, chyba nie, to nie jest takie łatwe, skoro nie mogę przejść do tej pierwszej części. Ale może być na początku tylko trudne, a później jest, jest już łatwe. Hop! Jak, jakoś mi się udało. Ale dalej, ale tego wolę nie próbować. O! O, super mushroom! Super mushroom! A to chyba tam trzeba iść. No. No nie, no. Jeszcze raz. A przynajmniej już wiem, że tam sobie mushroom nie muszę czekać w tych blokach blisko tego Chain Chompa. Bo to jest niebezpieczne. It's dangerous. Zgaduję już, oszalałem od tej gry. Jak widać. To, to, to nie jest English film, to nie jest Kapitan Toad. To jest Kapitan Mario, który podróżuje po pustyni. Dobra, na nie mam super mushroom, więc jest nieźle. Gumba. Woda. Och, te kupy trupy. O, dobra. To jest jakiś blok. Chciałbym go rozwalić. Chodź, kupa trupa. No, nie udało mi się skoczyć na niego. Chodź tu do mnie, chodź, chodź, chodź. Dobra, jest, jest. Skoczyłem do niego. A teraz wezmę jego skorupkę i sobie rzucę stąd. Pieniążek! To nie było, to nie jest warte pieniążka. Tutaj trzeba było rzucić i bym odblokował coś chyba. Ale, e, o! I, ile tych kup trup tu? Nie! Albo, nie, tu nic nie ma. O! Chodź, beta, beta! To był Chain Chomp, ale ja, ja mu się nie dałem. I drugi sobie mushroom. O! Jeśli będą trzy takie same, to chyba będzie ileś tam onapów. Ile? Trzy chyba będą. No. No, ale skoro ukończyłem ten poziom, to muszę zapisać.
No, bo wiem, że to jest łatwe. Dobra, i sand. Znaczy to ten. Desert. O, to jest Angry Sand. Siema, Angry Sand. A! Nie! Chyba mogę z tego wyskoczyć, ale nawet nie próbowałem. Dobra. A teraz następnym razem, jak wpadnę w pias ruchomy piasek, to z tego wysk wyskoczę. Dobra, zapisuję, żeby od razu mógł grać ten poziom. No i zaczynam. Hop. A pomyliłem guziki skoku. Ale mo mogę z tego wyskoczyć. A! Dobra. Hop. O to nie, jakieś denerwujące tornado tu jest. Nie, o nie, no tornado wszystko popsuło. Jak mogę z tego tornada się po pozbyć? O, cześć Kuba Tulpa, przydasz mi się kiedyś. No nie, no znowu to tornado mnie chwyciło. Nie, ja chciałam się schylić. A nie można się schylić, jak jest się małym? No to jak, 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 jak można uniknąć tego tornada? O tak, muszę, ja muszę sko- można przeskoczyć. O nie, mam mało czasu. O nie, Glisten mnie atakowało już. A! No. Ha. Hop! A! Nie! Hop! Nie, nie udało mi się skoczyć. Hop! Znowu nie udało mi się. A, chyba to trzeba tak normalnie, a nie z tego. Z biegu. O, udało się. Atakuj słońce. Łupie. Och. Dobra. To to na pewno. Bo nie chciałbym się wczy wczytać w jakiś airship. A! Hop! Nie, nie, nie! Już, już prawie przeszedłem ten poziom. A! Dobra, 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 cyk, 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 cyk. Jest. A! O, mam skorupę, da, skorupę biorę, bo skorupą można zabić Anglisana. Już sobie... Nie, puściłem... Ej, czemu skorupa nie może wpaść w tornado? To jest nie fair. Dobra. Hop. Hop, spokojnie. Hop. No dobra, już ogarniam jak... Hop!
Dobra, nie będę chciał, nie chcę rozwalić tego słońca. Ach, to nie no. Kiedy atakuje, to nie można biec za bardzo. Dobra, już trochę, już coraz bardziej uczę się tego Angry Suna, bo w Super Mario Maker działało to zupełnie inaczej. No dobra, przesadzam, że zupełnie inaczej, ale jednak ma trochę, trochę inny mechanizm. Idę sobie spokojnie. Hop. O! Za pierwszym razem pozbyłem się tego tornada. Hop. Hop. Zaraz. Hop. Jest! Zabiłem tego Angry Suna. Haha. Nice. A, zapomniałem, że nie mogę się schylić, kiedy jestem mały! Gdyby on mnie zabił teraz, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. No nie, no nie myślałem, że to jest koniec. Nie no, mam przejść przez ten piasek ruchomy. O, już koniec. Dobra, muszę być, już uważać. No, nic tam nie ma. Jest! Super Mushroom! Mam wszystkie Super Mushroomy trzy. A dwa ma nawet, bo Super Mushroomy są słabe, no tak. Dobra, zapiszę to. Dobrze, więc tak, to jest poziom czwarty. Poziom czwarty to chyba kojarzę. Tak, to jest właśnie to. Dobra, ten blok, no, no nie no. Tam był tylko jakiś pieniążek bez sensu. Hop. A! Nie! Nie! Dobra. Teraz już wiem, jak to zrobić. O, właśnie, domek jest. To idę do domku. Pick a box. No, toad. Toad. Ja wiem, co wybrać. To, środkowe. Liść! Ja mogę zdać sobie sprawę, że już nie ma błota. Już nie rozwalę tego przejścia. O tam, o tam jest takie przejście. Tam, tam. No później wam pokażę, może jeśli jak przejdę ten poziom, ale nie wiem, czy przejdę, dobra. Create, no nie, nie load, create. Hop, sa, sa. Czemu hop, sa, sa? Co ja wygaduję? Dobra. No nie! Nie chciałem tego tak zrobić. Żeby tak to wyszło. Nie! Mi się wydawało, że nie, nie zdążyłem skoczyć. No jeszcze nie wiem, co mam powiedzieć. A!
Nie, no. Ty? O, jest, jest, jest! Nie! Nie, Super Mushroom przepadł. To za dranie, rozwalili Super Mushroom. Jak, jak mi wyobrazić, że sobie, że mogę latać, skoro trudno jest do tego bloku, bloku się dobrać z Super Mushroomem? No, czemu ten bumerang nadal leci? On powinien już zawracać. No, dobra. Paragumba przynajmniej umarł. To tylko trupa musisz też umrzeć w tej przepaści. Czekaj, hop, o dobra. Hop! Udało się i nie spadłem, dobra. Hop! A! Dobra, rozwalony. Szkoda, że nie ma super liścia, bo to akurat ważne, żeby mieć super liść! Li, liść! Nie, jak no! Nie! Ale chyba to jest możliwe mieć super liść, nawet jeśli jest się małym, tak mi się wydaje. A muszę się upewnić najpierw. Więc tak. Okej. Okay. Poczekajcie to na mnie. Ja, ja zaraz do was wrócę. Mama, muszę coś sprawdzić. Test. Dobra, rozwaliłem go, to teraz tutaj tego patrupa. Chodź, słodziutki, chodź. Ha! No i teraz tam bierzemy ten... A! Nie! I to jeszcze raz idę, bo to jest ważne, żeby mieć liść akurat. Bo to jest taki poziom specjalny, żeby, żeby, żeby mieć liść. Super liść, bo nie jakiś taki zwyczajny liść, co spada z drzew, na przykład z tych palm. Dobra, hop. Nie! Za, za nie. Zapomniałam, że te kobiety nie spadają stąd. A może już zwariuję od tej gry. A! Hop, no nie no! Ale on mnie załatwił. Dobra, teraz już teraz ja go załatwię, tego bumeranga bro. Boomerang bro. Lub, lub dobra, gumba rozwalony. Ach, nie pomyślałam o tym za bardzo, jak to zrobiłem. Ile mam? Mamy chyba dwa super, dobra, mam dwa super liście, więc chyba jednego mogę użyć. Żeby sobie zaoszczędzić czas. Chyba że P-Wing, czyli super liść, który, który umie cały czas latać. Ale, ale lepiej super liść.
Ach, dawno nie miałam żadnej mocy w tej grze. Bo to trudno w tej grze mieć jakąś moc w ogóle. Nie wiem czemu. Ale teraz mogę tam le- chyba sobie polecieć. O tam. Ach. To jest taka, taka miła plaża. Jakby. Więc teraz już chyba rozumiecie, czemu chciałam mieć ten super liść tak bardzo. Tutaj. I can fly, lubię latać. U- No nie, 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 ja nie stracę super liścia, chcę mieć go na następny poziom. O, no, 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 co ja w ogóle, czemu wydaje, wydaje dźwięki tego, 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 no tego, o, tego, ten, Rakuna Mario, no. Mam, jestem dużo, ale nie mam tego, no tego, ten, jak to się nazywa? Super liścia, czyli tego, czyli tego, no, Rakuna. Ej, no i teraz nie mogę, roz... przez to, że zmarnowałam młot tam, to teraz nie mogę tego rozwalić, tej skały tutaj sekretnej. No dobra, to co mi zostało? Poziom trzeci, piramida. A piramidę niestety muszę przejść, bo, bo inaczej nie dostanę się do tego zamku z help napisem. Dobra, ale chyba w tym odcinku to na tyle, tak mi się wydaje. Dobra, no więc zostawcie lajka. Właśnie zapiszę tylko, żeby na waszych oczach, bo zawsze jest lepiej zapisywać na czyichś oczach. Nie wiem czemu, ale tak. Więc zostawcie lajka, no i suba z dzwoneczkiem. No i nara, tak. Nara, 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 nara.